I uwaga, im większą satysfakcję czerpiesz z określonego aspektu swojej tożsamości, tym bardziej będziesz zmotywowany do podtrzymywania związanych z nią nawyków. Jeżeli jesteś zadowolony z obwodu bicepsa, zrobisz wszystko, by nie pominąć treningu górnej partii ciała. Tam, gdzie w grę wchodzi duma i zadowolenie, będziesz walczył jak lew o podtrzymywanie nawyków. Super. To bardzo mi się podoba. No i to jest bardzo prawdziwe, bo kiedy człowiek widzi efekty swojej pracy na siłowni, wtedy trudno jest już go wyrwać z tego stanu, w którym chce ćwiczyć i ćwiczyć i ćwiczyć. I to jest akurat sympatyczne, jeżeli człowiek ma pompę po treningu. Pompa to znaczy mięśnie są nabiegłe krwią, ciśnienie jest większe, więc optycznie wydaje nam się, że objętość mięśni się zwiększyła, ponieważ są one pełne krwi. Są wtedy twardsze i gorące. No właśnie, kiedy właśnie ludzie idą ćwiczyć górne partie ciała i potem robią sobie zdjęcie, kiedy są na pompie. Ale to, kiedy są na pompie, to jest jakby taki wskaźnik tego, jak mogą wyglądać w przyszłości. To znaczy, widzą większego siebie i w związku z tym są zadowoleni, bo wyglądają lepiej. No właśnie. I to jest bardzo pozytywna rzecz, ponieważ wyglądają lepiej zawsze po treningu, ergo chcą chodzić na treningi, żeby wyglądać lepiej. I to jest super wartościowa rzecz, jakby nie patrzeć. No i to, o czym pisał James. Duma, satysfakcja, zadowolenie jest bardzo silnym motywatorem do tego, aby robić wartościowe rzeczy. Mi się podoba potem to, co on jeszcze w punktach zaznaczył. Celem nie jest przeczytanie książki. Celem jest zostanie czytelnikiem. Celem nie jest przebiegnięcie maratonu. Celem jest zostanie biegaczem. Celem nie jest opanowanie gry na kom- konkretnym instrumencie. Celem jest zostanie muzykiem. No i tak samo. Celem nie jest chodzenie, celem nie jest zostanie koksem na siłowni, celem jest chodzenie na siłownię, celem jest bycie osobą, która dba o zdrowie. To jest taki shift mentalności, jaki powinniśmy wszyscy mieć, aby w pełni wykorzystać to, o czym James pisze w tej książce. W tym samym duchu James pisze na temat tego, w jaki sposób zmienić własną tożsamość. Każde życiowe doświadczenie w jakimś stopniu wpływa na twój wizerunek. Powtarzasz te czynności, gromadzisz dowody i twój wizerunek zaczyna się zmieniać. Konsekwencje jednorazowych doświadczeń zwykle rozmywają się z upływem czasu, podczas gdy skutki nawyków się umacniają, co oznacza, że nawyki przyczyniają się do powstania większych dowodów kształtujących tożsamość.